Hej kochani, mam nadzieję, że oglądaliście mój poprzedni film. Jeżeli nie, to zajrzyjcie do linku, który jest załączony w opisie. Możecie też zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. No to zaczynamy! Dzisiejsza książka będzie miała tytuł Martynka idzie na bal. Pan listonosz przyniósł Martynce list. Na kopercie było wyraźnie napisane jej imię i nazwisko, adres, a w środku hurra! Zawołała Martynka. Mamo, dostałam zaproszenie na bal, na prawdziwy kostiumowy bal. Będzie muzyka, tańce, loteria fantowa. Jejku, tu jest napisane, że będą nagrody. Nagrody za najbardziej pomysłowe kostiumy. Tylko jak się przebrać? Jaki kostium przygotować? Zastanawiała się Martynka. I przypomniała sobie, że kiedy w przedszkolu była kostiumowa zabawa, chłopcy przebierali się przeważnie za kowbojów albo kosmitów, a dziewczynki za królewny, czerwone kapturki i biedroneczki. Martynka miała wtedy kostium kota. Czarna bluzka, czarne trykoty, wąsy. No tak, ale to było bardzo dawno. A teraz? Zaraz, zaraz, na zaproszeniu jest napisane: kostiumowy bal ogrodowy. Może przebrać się za ogrodniczkę? Spodnie ogrodniczki, w ręku konewka, kwiaty. Kwiaty, to jest pomysł! Kwiaciasta sukienka, kapelusz z kwiatami albo wianek, żeby kostium był ładny. Najlepiej wypożyczyć go z teatru. A może przebrać się za jeden kwiatek? Kogo by się tu poradzić? Pufek i Wąsatek na pewno się na tym nie znają. Pufek się nie znał, Wąsatek się nie znał, ale mama wiedziała, co trzeba zrobić. Idziemy do pani Hortensji, powiedziała do Martynki. Pani Hortensja pracuje w teatrze. Jest szefową pracowni krawieckiej dla aktorów. Szyje piękne kostiumy na scenę, a mama Martynki zna od dziecka i uszyła dla niej mnóstwo rzeczy. Sukienkę do komunii, suknię na pierwszy bal, ślubną suknię też mamie pani Hortensja szyła. Kwiaty? Zapytała pani Hortensja, kiedy Martynka wyjaśniła jej, o co chodzi. Chcę przebrać się za jakiś kwiat. To może przebierzesz się za mnie. Moje imię jest także imieniem kwiatu i zapewniam się, że to jest bardzo ładny kwiat. Ale jeśli wolisz inne przebranie... Może przebierzemy Martynkę za biedronkę? Zaproponowała mama. Biedronek na balach zawsze jest strasznie dużo. Biedronek i muchomorów, powiedziała pani Hortensja. A za motyla na przykład za pasia królowej. Obcisła bluzeczka, rękawy szerokie jak skrzydła, podpowiadała mama. Ale Martynka wolała kwiaty. Pani Hortensja zapytała, jakie kwiaty Martynka lubi najbardziej. Żonkile i tulipany. Tulipany, tulipany, mruczała pani Hortensja, przyglądając teatralną garderobę. Tulipany gdzieś tu były, ale się w kąt wtuliły. Na szczęście chociaż tulipanowa suknia wtuliła się między inne kostiumy, bardzo szybko się znalazła. Była piękna, różowa, obszyta koronkami, ze spódniczką w kształcie wielkiego tulipana i bufiastymi rękawami, stulonymi jak dwa małe kwiaty.
Cudowna! Zawołała Martynka, rzucając się pani Hortensji na szyję. Do sukienki dam ci oczywiście odpowiedni kapelusz, obiecała pani Hortensja i zaprosiła mamę i Martynkę do teatralnego bufetu na ciastka. Mama rozmawiała z panią Hortensją, a Martynka z panem, który przysiadł się do nich do stolika. Przyszedł przymierzyć kostium, w którym miał występować na scenie. Kostium był piękny, ale wiersze, które deklamował Martynce, też brzmiały ładnie, chociaż Martynka niewiele z nich rozumiała. Do domu wróciła z tulipanową suknią i żonkilowym kapeluszem, a ponieważ do kapelusza pani Hortensja dołączyła jeszcze strój żonkila, zaczęło się wielkie przymierzanie. Mama wołała, że obiad stygnie, a ona nic. Mierzyła i mierzyła. Chyba ze 20 razy przymierzała kostium żonkila, zanim w końcu zadecydowała. Kapelusz będzie żonkilowy, a suknia tulipanowa. W życiu nie miałam takiej pięknej sukni. I chociaż do balu było jeszcze daleko, zaczęła tańczyć przed lustrem. Tańczyła w parze z własnym odbiciem i śpiewała. La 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 la, ja jestem panna, la la la, pięknie ubrana. A tamta, ta druga lustrzana panna jest pięknie tak samo jak ja ubrana. I tak się roztańczyła, że w pewnej chwili podeptała sobie tulipanową spódnicę. Jejku, ale dziura, to przez te sportowe buciory. Na bal w nich oczywiście nie pójdę. Ale w dziurawej sukni nie wypada. Co robić? Nie ma rady. Tylko, tylko trzeba dziurę zaszyć. I tu się dopiero zaczęły problemy. Sukienka wypożyczona jest z teatralnej garderoby. Podartej nie można pójść na bal. I pani Hortensji też nie można oddać podartej. Więc nie ma rady. Sama muszę dziurę w sukience zaszyć. I w dodatku tak starannie, żeby mama nie zauważyła. Dla kogoś, kto umie szyć, sprawa byłaby łatwa. Ale Martynka nigdy w życiu nie zaszywała jeszcze żadnej dziury. W ogóle z igłą i nitką miała niewiele do czynienia. Raz bezskutecznie usiłowała przyszyć guzik, kiedy indziej próbowała uszyć spódnicę dla lalki, ale wyszły z tego nici. Babcia tak mówiła, jak się coś nie udało. Wyszły nici, czyli wszystko na nic. A kiedy coś człowiek chce ukryć, zostanie przypadkiem odkryte, to się mówi. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Tego też Martynka nauczyła się od babci. A teraz spróbuje zaszyć dziurę. I boi się, żeby mama nie weszła do pokoju. Na szczęście mama nie weszła, tylko zajrzała. Uchyliła drzwi, spojrzała na Martynkę. Co robisz? Nic, zająkała się Martynka, chowając walizeczkę z przyborami do szycia. Oglądam tulipanową sukienkę.
Piękna, prawda? Uśmiechnęła się mama. Będziesz w niej wspaniale wyglądała. Tylko uważaj na Pufka i Wąsatka. Mają ostre pazurki, jeszcze zahaczą o materiał, będzie kłopot. Aha, i jeszcze jedno. Dzwoniła pani Hortensja i pytała, który strój wybrałaś. Jeśli zdecydowałaś się na sukienkę, odnieś do teatru kostium żonkila. Kapelusz możesz zostawić. Widziałam, jak go mierzyłaś i uważam, że pasuje do sukienki jak ulał. Odniosę, powiedziała Martynka, a po cichu pomyślała sobie. Razem z kostiumem żonkila zapakuję do pudła tulipanową sukienkę. Ubłagam panią Hortensję, żeby ją zaszyła i mama o niczym się nie dowie. Ale kiedy Martynka przyszła do teatru, okazało się, że pani Hortensja wyszła. Co robić? Portier, który pilnował wejścia, poradził. Zostaw paczkę u mnie, jak pani Hortensja wróci, oddam jej i sprawa załatwiona. Ale czy na pewno załatwiona? Czy pani Hortensja będzie wiedziała, dlaczego w paczce oprócz kostiumu żonkila jest jeszcze tulipanowa sukienka? Martynka nie zostawiła żadnego listu do pani Hortensji. Nie napisała, że ona sama nie umiała zaszyć sukienki, więc może naprawi ją pani Hortensja? Uff, wreszcie Martynka wyszła z teatru. Wraca do domu smutna i zmartwiona. Czy pani Hortensja domyśli się, o co chodzi? Może do niej zadzwoni? Ale skąd? Jak? Przecież nie znam numeru. Martynko, Martynko, usłyszała nagle czyjś głos. To Nikola. Tata wiezie ją samochodem. Zauważyła Martynkę i proponuje, że ją podwiozą do domu. Dlaczego jesteś taka smutna? Źle się czujesz? Pyta Nikola. Nie, mówi Martynka, nie. Kiedy wróciła do domu, mama przywitała ją w ogródku. Pani Hortensja dzwoniła, powiedziała, dzwoniła i co? Tak się przestraszyła, że słowa uwięzły jej w gardle. Co robić? Przyznać się, że zniszczyła sukienkę? Pani Hortensja pewnie ma teraz o to pretensje. Mama nie puści jej na bal. A mama mówi, pani Hortensja pytała, czy rezygnujesz z tej sukienki. Nie, szepcze Martynka i głos ma coraz bardziej drżący. Nie, tylko że teraz chyba nie puścisz mnie na bal, bo ja... Mamo, ja rozdarłam tę sukienkę. Przydeptałam ją, kiedy tańczyłam przed lustrem i zrobiła się dziura. Próbowałam zaszyć i się nie udało. I dlatego ją zaniosłam do pani Hortensji, ale jej nie było. A nie mogłaś mi o tym od razu powiedzieć? Uśmiechnęła się mama. Mamo! Martynka rzuciła się mamie na szyję. Nic ci nie mówiłam, bo się bałam, że z balu będą nici. Głuptasku, uśmiechnęła się mama. Nic, to są na razie u pani Hortensji na szpulce. Najlepsze nici u najlepszej krawcowej z całego regionu. A teraz nie traćmy czasu, tylko pędźmy do telefonu, żeby wyjaśnić całe nieporozumienie. Głowa do góry, córeczko. Do balu zostały jeszcze 4 dni. A pani Hortensja na pewno nie będzie się na ciebie gniewała i naprawić sukienkę, tak że śladu po dziurze nie będzie.
Ślicznie i artystycznie, a przy okazji opowiem ci o sukni, którą uszyła mi pani Hortensja na pierwszy bal. Kiedy mierzyłam suknię w domu, trochę ją pogniotłam. Zaczęłam prasować i wypaliłam dziurę żelazkiem. Ale pani Hortensja uratowała kreację. Na wypalonej dziurze naszyła piękne róże. Jak widzisz, kłopoty z balowymi kreacjami to nasza rodzinna tradycja, powiedziała mama. Może ich sukcesy będą tradycją? Ja dzięki tym różom na dziurze zostałam królową balu. Może i ciebie to czeka? A te róże na twojej sukni to byłyby na dole czy na górze? Zapytała Martynka. Na górze. Ja zrobiłam dziurę na dole. Może cały dół będę miała wyhaftowany w tulipany? Mama poszła zadzwonić do pani Hortensji. Martynka została w ogrodzie z Pufkiem i Wąsatkiem. Szkoda, że nie mogę was zabrać na bal, ale może kiedyś urządzimy bal dla zwierzaków? Nie wiem, czy pani Hortensja uszyje dla was specjalne stroje. Tego nie mogę obiecać, ale zapewniam, że bufet będzie obficie zaopatrzony w serdelki, kiełbasy i balerony. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!